Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. Dlaczego rząd U S A może zostać zamknięty i co warto o tym wiedzieć? Zamknięcie rządu U S A wisi w powietrzu po tym, jak Trump i demokraci zakończyli spotkanie bez porozumienia. U S A. Od środy administrację Donalda Trumpa czeka paraliż? Wiceprezydent U S A J D Vance ostrzega przed paraliżem właśnie administracji federalnej. To nagłówki prasowe, jakie pojawiły się w ciągu ostatnich godzin dosłownie w mediach tak w Polsce, jak i za granicą. I rzeczywiście chodzi o to, że w Stanach Zjednoczonych nie ma jeszcze co do tego decyzji, czy rząd federalny będzie miał finansowanie. Zapraszam serdecznie do analizy wspomnianych publikacji prasowych, a także tego w ogóle, jak kształtuje się dług i deficyt w Stanach Zjednoczonych. Czy to możliwe, że faktycznie największa gospodarka świata, jak mówi się o U S A, może zbankrutować? Czy to możliwe, że nastąpi tak zwany shutdown? A jeśli nie, proszę Państwa, to po co cały ten spektakl? Czemu on służy? O ile to jest spektakl w ogóle. A więc jeśli to nie jest mistyfikacja, jeśli to jest coś rzeczywistego, no to trzeba zadać pytanie, czy ktoś tym steruje? Czy ktoś tworzy sytuację grozy po to, by Ameryka-, amerykańscy podatnicy, amerykańska administracja, amerykańscy kongresmeni, senatorowie byli w niepewności co do tego, czy będzie można rządzić krajem? Możliwe, proszę Państwa. Nie zajmuję tu stanowiska, zwracam jednak uwagę na to, że faktycznie Ameryce ktoś przecież dostarcza pieniędzy. I nie, nie, nie chodzi mi o żadne teorie spiskowe, nie drukują ich Marsjanie. Te pieniądze kreowane są poprzez emisję długu. To znaczy rząd federalny emi-, emituje obligacje, które są plasowane na rynku i kupują je inne banki centralne, nawet i Polska. Kupują je banki na świecie, kupują fundusze, kupują firmy inwestycyjne, kupują banki komercyjne. A więc to świat finansów pożycza sobie nawzajem w ten sposób pieniądze, proszę Państwa. I w mojej opinii to wszystko, co obserwujemy, to być może nie inscenizacja. Choć ktoś z Państwa powie, to przecież jest oczywiste, że tam pieniądze zostaną przyznane, że w końcu Kongres zdecyduje się na podwyższenie znowu po raz kolejny tak zwanego debt ceiling, czyli umożliwienie zwiększania zadłużenia. Ale sytuacja jest też przecież napięta. Tyle tytułem wstępu. Zapraszam serdecznie do analizy. Zobaczymy, jakie są fakty, liczby, a i w podsumowaniu podzielę się z Państwem też dodatkowym komentarzem. Dziękuję klasycznie za subskrypcję, komentarze i udostępnienia. Polecam też linki znajdujące się w opisie filmu dla celów wsparcia finansowego kanału, za co także Państwu serdecznie dziękuję.
Zapraszam na początek na stronę U S debt clock kropka org, czytając po polsku U S debt clock przez C K kropka org. Zwróćmy uwagę, aktualnie dług Stanów Zjednoczonych to ponad trzydzieści siedem i pół biliona dolarów. Nie są to, proszę Państwa, małe kwoty, to wartość gigantyczna. I żeby to jeszcze raz wybrzmiało, to biliony dolarów, nie amerykańskie biliony, bo Amerykanie mówią na to tryliony, z uwagi na różnicę tutaj w posługiwaniu się dużymi liczbami. Jeżeli chodzi natomiast o wpływy podatkowe w aktualnym roku fiskalnym, który właśnie się kończy, to jest to około pół, pięć i pół biliona dolarów. pięć i pół biliona dolarów. Ile wynosi jednak deficyt? Deficyt, proszę Państwa, wynosi niemal dwa biliony dolarów, czyli Amerykanie wydają, tak w uproszczeniu, prawie siedem i pół, siedem mi-, bilionów czterysta miliardów dolarów z wpływów budżetowych wynoszących pięć i pół biliona dolarów. I z tego powstaje deficyt wynoszący, jak tutaj widzimy, niespełna jeden bilion dziewięćset miliardów dolarów. Gdybyśmy chcieli to wszystko ująć w jakichś ramach, w relacjach procentowych, to się okazałoby, że ho, grubo ponad sto dwadzieścia procent amerykańskiego P K B przekracza zadłużenie publiczne. U S Gross Domestic Product to jest ta wartość, którą tutaj Państwu wyświetlam, to jest trzydzieści bilionów dolarów. No i oczywiście wypada jeszcze przy tej okazji zapytać, porównując tę wartość na przykład z P K B Chin, P K B Indii, pytanie, na ile to jest wartość realna, rzeczywista, na ile nadmuchana, proszę Państwa, wartością przeszacowanych na przykład usług, przeszacowanych cen, chociażby sprzętu militarnego, uzbrojenia sprzedawanego na świat. Ale także jeżeli chodzi o mo-, mo-, motoryzację, usługi, gdybyśmy to porównali chociażby do rynku państw BRICS, państw należących do Szanghajskiej Organizacji Współpracy, takie Chiny, Indie weźmy jako właśnie przykład, no to porównując cenę samochodów czy usług odpowiednio porównywalnych, czyli na przykład podstawowych do podstawowych, czy luksusowych do luksusowych, no to się okaże, że różnica może wynieść nawet więcej niż dwukrotność. Zatem ja za każdym razem, komentując sprawy finansowe w wartości ekonomiczne, podkreślam, że niezbędna byłaby normalizacja, którą trudno jednak przeprowadzić. Trudno to przeprowadzić, ale też nikt nie jest tym zainteresowany. Przejdźmy już do analizy publikacji prasowych, by odpowiedzieć na pytanie faktycznie o co chodzi. Czy rząd federalny Stanów Zjednoczonych może zostać zamknięty? Czy może zabraknąć amerykańskim władzom pieniędzy? I proszę Państwa, czy jest to jakiś, w cudzysłowie, spisek przeciwko Donaldowi Trumpowi? Czy jednak siły, które rządzą finansami, tak w Stanach Zjednoczonych, jak i nie tylko, to bardziej demokraci niż republikanie? Czy może jedno i drugie, albo ani jedno, ani drugie?
Zobaczmy do publikacji serwisu B B C. Finansowanie rządu U S A zostanie wstrzymane pod koniec wtorku. Chyba że Partia Republikańska prezydenta Donalda Trumpa osiągnie porozumienie z opozycyjną Partią Demokratyczną w sprawie dalszego postępowania w sprawie ustawy wydatkowej. Może to spowodować czasowe wstrzymanie niektórych, ale nie wszystkich usług rządu U S A. Choć spory o budżet są powszechne w polityce amerykańskiej, to konkretna walka o wydatki jest szczególnie napięta, biorąc pod uwagę fakt, że Trump spędził ostatnie dziewięć miesięcy na drastycznym ograniczaniu rozmiarów rządu federalnego. Dlaczego rząd U S A mógłby się zamknąć? Krótko mówiąc, jakiekolwiek zamknięcie rządu będzie wynikiem niezdolności obu partii do wspólnego działania i uchwalenia ustawy o finansowaniu usług rządowych do października i później. Republikanie kontrolują obie izby kongresu, ale w Senacie, czyli Izbie, Izbie Wyższej, brakuje im sześćdziesięciu głosów, aby uchwalić ustawę wydatkową. Demokraci mają zatem w tej sprawie pewną przewagę. Odmawiają poparcia dla ustawy zaproponowanej przez Republikanów, Republikanów, która ich zdaniem utrudni Amerykanom dostęp do opieki zdrowotnej i stworzy ten impas głównie po to, by realizować swoje cele w zakresie polityki zdrowotnej. Wzywają do przedłużenia ulg podatkowych, które obniżą koszty ubezpieczenia zdrowotnego dla milionów Amerykanów, które wkrótce wygasną, oraz do cofnięcia cięć w programie Medi-, Medicaid wprowadzonych przez Trumpa. Sprzeciwiają się również proponowanym cięciom wydatków w Centrach Kontroli i Prewencji Chorób i Narodowych Instytutach Zdrowia. Zwróćmy uwagę, że jak na razie przynajmniej nie ma domagania się przez jakiekolwiek, proszę Państwa, środowiska polityczne, krótko mówiąc chodzi o republikanów czy demokratów, tego, aby na przykład ciąć wydatki na zbrojenia, aby ciąć wydatki na finansowanie wojen, aby ciąć wydatki na, a to wszystko miliardy, na wojnę na Bliskim Wschodzie. Kiedy nastąpi zamknięcie? Jeśli nie uda się osiągnąć porozumienia, w środę o godzinie zerowej, zero jeden czasu wschodniego, piąta zero jeden czasu brytyjskiego, w U S A nastąpi pierwszy od prawie siedmiu lat lockdown. Proszę Państwa, wszystko będzie jasne, wstając, no powiedzmy rano, jutro, w środę pierwszego października, czasu polskiego oczywiście, będziemy wiedzieć, co wydarzyło się w nocy naszego czasu, co wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych. Ostatni raz rząd został zamknięty pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku za pierwszej kadencji Trumpa. Obie strony podejmują desperackie próby uniknięcia powtórki. A więc to już miało miejsce, szanowni państwo, w całkiem niedalekiej historii. Po raz pierwszy od powrotu do Białego Domu Trump spotyka się w poniedziałek ze wszystkimi czterema liderami Kongresu, mając na myśli czołowych demokratów w Izbie Reprezentantów i Senacie, a także ich republikańskich odpowiedników. Jednak Trump ostudził oczekiwania na zawarcie umowy, mówiąc C B S News, amerykańskiemu partnerowi B B C: Po prostu nie wiem, jak rozwiążemy ten problem. W tym momencie szanse na pewnego rodzaju zamknięcie rządu wydają się wysokie.
Po stronie republikanów urzędnicy administracji Trumpa nie byli jak dotąd skłonni do składania jakichkolwiek merytorycznych ustępstw. Najwyraźniej uważają, że demokraci jako strona wysuwająca żądania w zamian za utrzymanie rządu w działaniu poniosą główny ciężar winy społeczeństwa. Demokraci z kolei uważają, że ich postulat utrzymania dopłat do ubezpieczeń zdrowotnych cieszy się popularnością. Czy tym razem grozi coś innego? W obecnej sytuacji patowej najbardziej rzuca się w oczy, w oczy postawa Białego Domu. W przeszłości długotrwałe zamknięcia uważano zazwyczaj za niebezpieczne pod względem politycznym, utrudniające codzienne życie wyborcom oraz wpływające negatywnie na wizerunek ustawodawców i prezydenta. Tym razem jednak administracja Trumpa wydaje się być bardziej niż zadowolona z możliwości zamknięcia dużej części administracji rządowej U S A na dłuższy czas. Urzędnicy wręcz zagrozili, że wykorzystają zamknięcie do zidentyfikowania pracowników nieistotnych, którzy mogliby zostać na stałe zwolnieni. Przejdźmy teraz do publikacji serwisu money kropka p l. Artykuł opublikowany dziś rano, we wtorek trzydziestego września. Wiceprezydent U S A ostrzega przed paraliża-, paraliżem administracji federalnej. Zapowiedział nadchodzące zamknięcie rządu U S A po nieudanym spotkaniu przywódców politycznych w Białym Domu. Finansowanie federalne wygasa w środę rano, jeśli nie dojdzie do porozumienia, podaje Financial Times. Wiceprezydent J D Vance ostrzegł, że kraj zmierza w kierunku zamknięcia rządu federalnego w tym tygodniu. Jego wypowiedź padła po spotkaniu w gabinecie owalnym, podczas którego Donald Trump i liderzy kongresu nie zdołali osiągnąć porozumienia w sprawie finansowania i w sprawie finansowania administracji. Vance, rozmawiając z dziennikarzami po poniedziałkowym popołudniowym spotkaniu, oskarżył demokratów o przetrzymywanie rządu jako zakładnika. Nie przekłada się, nie przykłada się pistoletu do głowy Amerykanów i nie mówi, że jeśli nie zrobicie dokładnie tego, czego chcą demokraci z Senatu i Izby Reprezentantów, zamkniemy wasz rząd, powiedział wiceprezydent. Dodał, że jego zdaniem dojdzie do zamknięcia, ponieważ demokraci nie postępują właściwie. Przejdźmy teraz do serwisu Rzeczpospolita. U S A. Od środy administrację Donalda Trumpa czeka paraliż. Rozmowy w Białym Domu między prezydentem U S A Donaldem Trumpem a liderami Partii Demokratycznej w Kongresie nie przyniosły przełomu, co może oznaczać, iż od północy z wtorku na środę czasu amerykańskiego administracja U S A będzie pozbawiona środków na bieżące działanie, tak zwany shutdown. Negocjacje dotyczące przyjęcia ustawy, która zapewniłaby środki na tymczasowe funkcjonowanie administracji do momentu zawarcia szerszego kompromisu.
A więc negocjacje dotyczą, dotyczą, proszę Państwa, przyjęcia ustawy, która w ogóle na kilka tygodni daje oddech władzom federalnym do tego, by działać. Po poniedziałkowych rozmowach wydaje się jednak, że przed pierwszym października obie strony nie dojdą do porozumienia. To też miał podkreślić J D Vance w wystąpieniu w wygłosze-, w wygłoszonej mowie dla mediów. Widmo paraliżu przed U S A. Czego domaga się Partia Demokratyczna? Kluczowym żądaniem Partii Demokratycznej jest przedłużenie programu dopłat do kosztów ubezpieczeń zdrowotnych, bez których koszty ubezpieczenia dla dwudziestu czterech milionów Amerykanów objętych ustawą o przystępnej opiece zdrowotnej wz-, znacząco wzrosną. Trump i prezydent i wiceprezydent J D Vance mieli wyrazić gotowość do rozmowy o subsydiach, uzależniają to jednak od uniknięcia shutdownu. Demokraci muszą zachować się właściwie, sprawić, że administracja będzie nadal działać i wtedy możemy rozmawiać, mówi jeden z rozmówców Politico, znający kulisy negocjacji. Partia Demokratyczna nie chce jednak zgodzić się na takie ustępstwo, obawiając się, że administracja Trumpa nie wywiąże się z obietnic o negocjowaniu sprawy dopłat do ubezpieczenia zdrowotnego. Sądzimy, że gdy mówią później, mają na myśli nigdy. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o wyjaśnienie formalne i wyjaśnienie oficjalne tej całej sytuacji, no to widzimy. Demokraci z republikanami nie mogą się dogadać, nie mogą się porozumieć co do tego, czy mają być w dalszym ciągu finansowane subsydia dotyczące świadczeń zdrowotnych, czy nie. Jest tam jeszcze cały szereg innych oczywiście sporów pomiędzy tymi ugrupowaniami, a zatem pomiędzy prezydentem Donaldem Trumpem i jego gabinetem oraz jego partią, partią, która go wspiera, czyli republikanami, i stroną przeciwną, czyli demokratami. Ja jednak przejdę teraz do takich rozważań, które dotykają spraw, powiedzmy, znajdujących się na drugiej stronie medalu. Jakie są według mnie bardziej prawdopodobne wyjaśnienia tejże sytuacji? Tejże sytuacji, która polega na postawieniu pod wielką presją administracji prezydenta Trumpa w Stanach Zjednoczonych. Pod presją, mianowicie związaną z brakiem środków, brakiem funduszy na działanie. Po pierwsze, może to tak zwany, w cudzysłowie rzecz jasna, bat na prezydenta Trumpa i jego administrację, by rzeczywiście wypełniał to, co wypełniałby na przykład prezydent Joe Biden, gdyby dalej rządził, lub wypełniałaby Kamala Harris, gdyby była prezydent Stanów Zjednoczonych. Być może tak. Uważam, że jest to wysoce prawdopodobne. Ale co to jest za wysługa? Co to są za decyzje, co do których być może prezydent Trump jako konserwatysta, jako człowiek, który uderza w Zielony Ład, uderza w powiedzmy tak, defraudację ideologiczną mentalności młodych ludzi i w ogóle wszystkich ludzi w Stanach Zjednoczonych? Być może to są właśnie te kwestie z tym związane. A być może sprawy wojenne. Choć też nie należę do osób, i zapewne Państwo też nie, które nazwałyby prezydenta Trumpa gołębiem pokoju, choć on sam twierdzi, że zakończył siedem czy osiem wojen już w zasadzie, to jednak widzimy, że za jego urzędowania nastąpił atak na Iran przez Izrael, potem przez bombowce Stanów Zjednoczonych. To za jego urzędowania dokonuje się, kontynuowana jest wojna w strefie Gazy, którą trzeba nazwać ludobójstwem, i za jego kadencji wspierany jest Benjamin Netanyahu. Goszczony z wielkimi honorami za każdym razem, gdy przybywa do Stanów Zjednoczonych, nie bacząc na to, że Międzynarodowy Trybunał Karny domaga się zatrzymania go pod zarzutem ludobójstwa, polegającego na stosowaniu głodu jako metody eksterminacji. Sprawa, czy drugie możliwe wyjaśnienie. Może to zwykły bieg wydarzeń, może każdy inny prezydent na tym miejscu byłby, proszę Państwa, w takiej samej sytuacji, biorąc pod uwagę fakt, że deficyt budżetowy w Stanach Zjednoczonych sięga około jednego biliona dziewięciuset miliardów złotych. Deficyt to jest dziura w kasie, to jest tyle, ile brakuje rządowi w danym państwie po ściągnięciu podatków, wpływów budżetowych, aby wystarczyło na pokrycie wydatków. Oczywiście metoda jest prosta. Wydawaj mniej, prawda? No ale widać nie w Stanach Zjednoczonych. Widać też nie w Polsce i tyle krótko się odniosę. W Polsce, szanowni państwo, dług publiczny przekracza dwa biliony złotych. To dług publiczny, suma zadłużenia państwa polskiego. Na koniec tego roku może wyniesie dwa biliony trzysta miliardów, uwzględniając fundusze pozabudżetowe, a deficyt, czyli dziura w kasie w Polsce, to właśnie mniej więcej poziom trzystu miliardów złotych. Przy dochodach budżetowych wynoszących sześćset czterdzieści miliardów złotych. U S A z kolei dochody budżetowe to pięć bilionów i to dolarów, prawda? A więc różnica jest oczywiście gigantyczna. Czy byłoby tak? Uważam, że nie. Uważam, że jeżeli u władzy byłby Joe Biden czy pani Kamala Harris, to te sprawy po prostu nie ujrzałyby światła dziennego. Ale mówię to raczej przez, czy powiedzmy tak, mówię to w związku z moimi przemyśleniami, analizami i zresztą nie ma możliwości, aby YouTube przyjął wszystkie, proszę Państwa, moje wnioski, dlatego ich nawet nie wypowiadam. Może mieć to jednak związek z finansowaniem wojen. Może wojny są tym kluczem, proszę Państwa, do rozwiązania problemu zatrzymanego, możliwego zatrzymania finansowania dla rządu federalnego Stanów Zjednoczonych. Być może. A być może to kwestia planowanego krachu. I wiem, jak to brzmi. Wiem, jak to brzmi, szanowni Państwo, ale uważam, że tak zwany Zachód próbuje rozwiązać problem dedolaryzacji na dwa sposoby. Być może wdroży jeden i drugi. Być może okaże się, że jeden tylko będzie wystarczająco skuteczny. Jeden ze sposobów to wojny. To wojny, które są wzniecane przy jednoczesnym oskarżeniu drugiej strony, że to ona atakuje, a my się tylko bronimy. Patrz przykład Bliskiego Wschodu. Dla przykładu Izrael chce przecież oficjalnie, mówi o tym, przejąć kontrolę nad szlakami handlowymi z Azji do Europy. Stany Zjednoczone oficjalnie wbijają klin w projekt chiński, który mógłby być także polskim po części, czyli jedwabny szlak. Bo też, jeśli miałoby do tego dojść, to na pewno w okolicznościach takich, kiedy to będzie kontrolowane przez Izrael, proszę Państwa, a nie przez Polaków, a nie przez Chińczyków. Nie daj Boże, przez, przy współkontroli, proszę Państwa, z poziomu Federacji Rosyjskiej. I to jest zasadnicza kwestia. I to jest jeden ze sposobów rozwiązywania problemu dedolaryzacji. A dedolaryzacja się dzieje. Polega na tym, że państwa na świecie po kolei albo wskutek sankcji, które Stany Zjednoczone nakładają, czy Europa Zachodnia, albo wskutek z ich punktu widzenia normalnego biegu wydarzeń odchodzą od używania dolara w transakcjach, tak dotyczących sprzedaży surowców między gospodarkami, a więc mówię, mowa o ogromnych ilościach, a jeszcze do niedawna używały tego dolara. Jak też w, w sytuacji rozliczeń finansowych. I to wystarczy, aby sąsiedzi tych, którzy przestają już dolara używać, patrzyli na tego dolara z wielką obawą, zastanawiając się, czy czasem nie zostaną z przysłowiową ręką w nocniku. Czy nie zostaną z przysłowiową makulaturą. Czy te dolary będą coś warte, skoro sąsiadowi już się nie przydadzą. A więc nie zapłacę jemu już za to, co od niego będę chciał kupić, bo on przestał go używać. I w ten sposób dzieje się i postępuje dedolaryzacja. Wojny to Przeciwdziałanie temu zjawisku. Zdecydowanie. Ale druga, proszę Państwa, druga potencjalna opcja, która według mnie jest wdrażana, która może być wdrożona, może tak, może być sfinalizowana, to jest jeszcze lepsze określenie, polega na krachu finansowym, polega na wywołaniu kryzysu, bo i wojny, i krachy pozwalają zamiatać pod dywan najróżniejsze finansowe brudy. Nikt nie pyta potem, co z tym długiem, co z tamtym długiem. Każdy ogłasza się bankrutem. Następuje swoiste wyzerowanie. Wyzerowanie rozrachunków. Najbardziej z tego się cieszy ten, kto, proszę Państwa, jest zadłużony ponad miarę. Z takiego, nazwijmy to w cudzysłowie, przez niego kontrolowanego bankructwa wychodzi potem suchą stopą. I to uważam, może być wdrożone. Tylko że to, co po tym będzie nas czekać, to, szanowni Państwo, i tu nie trzeba być ani jasnowidzem, ani Einsteinem. To, co po tym, na, potem nas czeka, to świat pieniądza cyfrowego. Skąd to wiadomo? No chociażby w przypadku Europy to są oficjalne informacje Unii Europejskiej. Znajdujemy się aktualnie w Europie, jeśli chodzi o Komisję Europejską, Brukselę generalnie, jeżeli chodzi o banki, jeżeli chodzi o Europejski Bank Centralny, w fazie testowej wprowadzania cyfrowego euro. I co jakiś czas, co kilka miesięcy ogłaszane są raporty na temat zakończenia poprzedniej i przechodzenia do następnej fazy. Tak więc to nas czeka. Krótko podsumowując, w Stanach Zjednoczonych za kilkanaście godzin już dosłownie stanie się jasne. Nadgrywając dla Państwa materiał wideo, który będziecie Państwo jutro oglądać pewnie po południu, gdy już będę wiedział, jak sytuacja się rozstrzygnęła, oczywiście będę to też komentował. W tym wideo myślę, że powiedziałem już wystarczająco. Oczywiście można byłoby wchodzić w szczegóły i rozstrzygać niczym siekanie maku, niczym przechodząc do siekania maku, proszę Państwa, rozstrzygać te oficjalne wyjaśnienia i informacje. Tyle tylko, że uważam, że nie tam jest pies pogrzebany. Ale to moja opinia. Państwo możecie mieć własną. W tym wideo to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam. Tomasz Piekielnik.